Dzień dobry. Cóż za piękny lipiec nam się trafił w tym roku. Od kilku dni cały czas wieje, pada, aktualnie mamy dwanaście stopni, wczoraj rano było raptem dziewięć. W lipcu. Bywa i tak. W związku z tym, że wszędzie dookoła mnie pada, dzisiaj będę łowił trochę inaczej. Jestem bardzo blisko wyspy, ale zacznę w trochę innym miejscu. Mam do wyboru trzy stanowiska. Tutaj, gdzie jestem, mogę łowić zaraz przy wyspie albo z jej lewej strony, albo mam cały kawał otwartej wody. Drugie stanowisko, które daje mi możliwość obłowienia całkiem sporej linii brzegowej wyspy, ale tutaj też nie zacznę. Musiałem się schować przed wiatrem, bo wieje już niesamowicie. Zacznę w takiej małej zatoczce. Przede mną jest całkiem płytko i to miejsce będzie pewnie dosyć ciężkie, ale przy samym wyjściu z zatoczki myślę, że może być całkiem ciekawie. Póki mocno wieje, po prostu wrzucę moje zestawy. Nie będę łowił daleko z uwagi na to, że wieje bardzo mocno w moją stronę, więc ryby powinny być gdzieś dosyć blisko mnie. Drugi kij rzucam w miejsce, gdzie widziałem sporo oczkowań drobnicy, w samą zatokę. Ależ znosi ten podajnik w locie. Niesamowite. I tutaj już powinno być całkiem płytko, a chyba nie jest. O, może być. Myślę, że koło trzech metrów, lewy kij, myślę, że koło sześciu. Dwie zupełnie różne przynęty. Lewa na bardzo śmierdzącego huntera, prawa na bardzo słodkie candy. Zobaczymy, co będzie skuteczniejsze. A ja póki co muszę się schować przed tym wiatrem, tylko poluzować kołowrotki. Na wszelki wypadek odpalę sobie sygnałki. I to, co widzicie, to prawie wszystko, co mam ze sobą. Dwa sygnalizatory, dwie wędki, wiadomo, method mix z peletem, podbierak, mata. I nie mam nic więcej, bo w każdej chwili może zacząć padać, a ja muszę być gotowy do ewakuacji. Ewentualnie, jeżeli zacznie padać i nie będzie to wyglądało jakoś strasznie, to przeczekam w samochodzie i po to też mi sygnałki. Obstawiam, że dzisiaj nie będę zbyt często przerzucał. Kilka dni temu mieliśmy po trzydzieści pięć stopni, dzisiaj mamy raptem trzynaście, jest już ósma rano. W związku z tym będę dawał tym rybom naprawdę dużo czasu i mój plan jest taki. Jeżeli przez godzinę do półtorej nie wydarzy się tutaj nic, to zmienię stanowisko i zacznę łowić tu albo tam. Ale póki co zobaczymy, co się wydarzy. Coś się dzieje w tym wietrze. Mamy rybę. Z płytkiej zatoki jednak w taką pogodę. Niesamowite. Ale wieje potwornie. Obstawiam, że mamy karasia. Chociaż może nawet nie, bo głową nie szarpie. I jednak płytka zatoka. No darujcie wiatr, ale <laughs> tego nie przeskoczymy przez najbliższe kilka dni. Uhuhu. To musi być karasek. Na słodko. I w taki paskudny dzień, nie dość, że na słodko, to jeszcze z płytkiego miejsca. Ja cię kręcę. Ależ jesteś upasionym, pięknym karasiem i to, że zobaczyłem drobnicę, ewidentnie pomogło. W takich warunkach każda ryba musi cieszyć, a ty już jesteś naprawdę fajny. Zasuwaj. Przy okazji zabierzemy to coś.
Nie będzie tutaj leżało. Moja mieszanka do podajnika to Method Mix Dynamic Corn z peletem Black Flame, mniej więcej w stosunku dwa do jednego. Zostało mi z wczoraj, ale moje wczorajsze łowienie wyglądało tak, że przyjechałem nad wodę, rzuciłem i pojechałem do domu, bo zaczęło lać. Trudne te warunki się trafiły w tym lipcu. Trudne. Przy takim mocnym wietrze, a biorąc pod uwagę, że trochę bez sensu mam te szczytówki do góry, na szczęście usłyszałem sygnalizator. Aktualnie gdzieś tam i tam idą dwie przepotężne ulewy, a ja jestem w środku, także nie chcę ryzykować i muszę być gotowy w razie W dosłownie w dwie minuty się zawinąć, więc im mniej sprzętu, tym lepiej. Jest tak zimno i wietrznie, że staram się siedzieć w samochodzie, na szczęście mam blisko. Coś się tu się wyda... O! Mamy ryb. No tak, Tomek. Na luźnym kołowrotku to sobie nie pozwijasz za bardzo, ale ryba chyba spadła albo płynie do nas, ale raczej spadła. Malutka była, ale była. A w takich warunkach wszystko cieszy. I znowu bardzo słodko i z płytkiego miejsca.
Ależ wieje.
No warunki to mamy potworne w tym lipcu. Po prostu straszne. Na tyle mocno wieje, że chyba jestem zmuszony zmienić to miejsce i łowić w drugą stronę, tak żeby wiało mi w plecy, bo po prostu już przemarzłem. Prawa wędka na słodko poleci całkiem blisko wyspy. Spłoszyłem rybę, fajnie. Nie chcę łowić tutaj, zaraz przy mnie, bo obstawiam, że tutaj łowią wszyscy. Spróbuję trochę dalej. Druga wędka też poleci w stronę wyspy, tym razem na śmierdząco, tylko po prostu trochę dalej od niej, na mniej więcej cztery pięć metrów głębokości. Oj, źle mi to wiatr zniósł, za blisko wyspy, ale niech będzie. A już jest znacznie głębiej, ja już widzę wskazania na prawym kiju. No, coś tutaj się pewnie będzie działo. Bardzo blisko wyspy, mogą być wzdręgi, chociaż przy takim wietrze, no nie jestem przekonany. Tyle, co sobie podbierak przyniosłem. I z tego głębokiego miejsca jest ryba. Co jest? O ty! I to dobra. Oho, ho. Chyba dobrze, że się przeniosłem.
Całkiem ładnie się wydaje. Wydaje się być całkiem dobra. Pytanie tylko, gdzie płynie i dlaczego chce mi splątać zestawy. A może nie. Holuję do góry, bo wiem, że tam jest drzewo. A właśnie sobie przyniosłem podbierak. Tyle, co go odłożyłem i natychmiast branie. I to takie robi wrażenie. Tak jak się spodziewałem przy takiej pogodzie. Dzisiaj jest po prostu paskudnie. Znacznie lepiej będzie łowić głębiej i na śmierdząco. I Hunter zadziałał. Fioletowy, jeżeli dobrze pamiętam. Gdzie moja ryba i dlaczego plączę? Patrząc na otaczającą nas aurę, jeżeli to będzie półtora kilogramowy karp, to już będzie sukces. Jasny gwint, chodź tu, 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 chodź tu. Gościu, nie rób mi tego, nie wypnij się, błagam cię, chodź tu. Chodź, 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 chodź. Nie, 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 nie. Wiecie, co to jest? Wiecie, nie? Ja też już wiem. Tylko cię proszę, nie wypnij się, bo chyba... O, jasny gwint. Nie jest potężny, nie, ale... Mój drugi w życiu na metodę! Tylko się nie wypnij. Ja cię proszę. Mam kołyskę dla ciebie. Jejku, nie rzucaj się tak. Gdzie pod nogi płyniesz, gdzie? O, mam złe przeczucia. Chodź, gościu, chodź, chodź, chodź. Dobra, dobra. Ach, jeszcze. Aj, uwielbiam te ryby łowić. Szkoda, że jest ich tak mało wszędzie. Uff. W taką paskudną pogodę, nie? Niesamowite. Dobra, jesteś mój chyba? Jeszcze nie. Ależ on jest waleczny. Dobra, do... nie rób fikołków, bo się weźmiesz i wypniesz. Ale jest szaleniec z niego. Oj, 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 oj. Chodź, gościu, chodź. Ja nie wiem, ile on ma cent... Nie wiem, ile on ma centymetrów. Z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Jest piękny, najlepszy, no nie mogłem tego sobie lepiej wymyślić dzisiaj. Tylko jest nie do podebrania na razie. Jeszcze chwilę. No niesamowity jest. No kurczę. Ale mi się trzęsą nogi. Nie, nie wiem, co zrobić. Gościu, chodź tu. No weź, bądź kolegą, chodź. Oj, ach. Teraz to go już mogłem podebrać. Trochę to schrzaniłem. Ejku, co on jest taki silny? Co za szalona ryba. Dobra, dobra. Aj, jeszcze, jeszcze. Uff. No przecież w końcu się musisz zmęczyć, nie? Czy nie? A może i nie. Naprawdę mam złe przeczucia co do tego, jak się zaraz nie uda. Oj, dobra, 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 dobra.
Uff, wiecie, staram się to wszystko zrobić ostrożnie, żeby tej ryby jednak nie stracić. Bo chyba bym się wziął i popłak... Popłakał. No ale Tomek, takie podbieranie to tak to nie. Jest. Uuu, to jest amur, taki prawdziwy amur, że amur. I na śmierdzącą kulkę. Ale miałeś łatwo, ale ci było łatwo wypiąć. Amur! <laughs> Ważenie, mierzenie, cztery sesje, gościu, masz przeklapane. Przykro mi, ale nie widziałem amura od roku, a na metodę chyba od trzech albo czterech lat. Uff. Nie do wiary, w taki dzień, a miałem dzisiaj na ryby nie jechać, bo jest strasznie brzydko. O ty! Nie rzucaj się. Będziesz się rzucał? Nie rzucaj się, nie bądź taki. Oczywiście rybę zważę, bo to amur. Nic mnie to nie interesuje, że jest mały. No tak lekko mówiąc, szału nie ma, nie? trzy sześćset, trzy siedemset, czyli ma trzy kilogramy. Nic mnie to nie interesuje, to amur na metodę. Chodź gościu, ładnie cię zmierzymy jeszcze. Ustaw pyszczek ładnie na zero i masz sześćdziesiąt trzy centymetry. No to jest też trochę ponad dwa razy mniejsze od mojej życiówki, że życiówki ze starych lat. Ale jakby na to nie patrzeć, złowiłem amura. Mam wrażenie, że w obiektywie tego aparatu pokazywałem wam już trochę większe ryby, ale to mój drugi w życiu amur na metodę. sześćdziesiąt trzy i trzy kilogramy. No jest to też chyba najmniejszy amur, jakiego złowiłem w życiu. Tak przy okazji, ale to nieważne. Najważniejsze, że w tak paskudny dzień, kiedy właściwie wydawało się, że nic nie ma prawa się udać, udało się złowić taką piękną rybkę, która mnie niezmiernie cieszy. Odpocznij chwilę, przyjacielu. Dałeś z siebie wszystko na koniec holu i amurkom zawsze fajnie dać chwilę. Niech sobie popływa w podbieraku, żeby przypadkiem gdzieś się nie wyłożył brzuchem. Amury czasami tak robią. Dają z siebie sto procent w czasie holu. Ale jesteś, gościu, piękny! Nie mogę się napatrzeć. O właśnie, dokładnie o tym mówiłem. Po chwili się przewrócił na bok, a nie chcę, żeby mi tak został. Chwilę tobą poruszamy. W podbieraku. Zaraz się na pewno ocknie. I już się obudził. Na macie był dosłownie przez minutę i to maksymalnie już jest gotów odpłynąć. Chyba nie mogę uwierzyć w to, co się wydarzyło. I nie wiem, czy to zaskakujące, ale ryba wzięła na śmierdzącą kulkę, na Huntera i fioletowego. I teraz założę dokładnie to samo. Rzucę w podobne miejsce.
Z nadzieją, że te ryby tam podejdą. Ale zupełnie szczerze obstawiam, że rybie po pierwsze oczywiście spodobała się przynęta. Paskudny dzień, można się spodziewać, że śmierdzące będzie działało. Ale skoro to amur, to jest duża szansa, że podszedł do metod miksu kukurydzianego, czyli do Dynamic Corna zmieszanego z peletem. I dzięki temu się tam zakręcił, miał okazję znaleźć mojego waftersa i zrobić piękne branie. A ja zupełnie szczerze w żadnym wypadku nie spodziewałem się, że złowię tu amura, bo łowię tutaj drugi albo trzeci sezon, a chyba trzeci. I jest to mój pierwszy amur. Powtóreczka. Bardzo podobne miejsce. Bardzo podobne. Jeżeli nie to samo. Łowię bez klipów, bo łowienie w tym wietrze na klipach to i tak nie ma raczej większego sensu. A skoro rzucam bardzo blisko wyspy, to mam dosyć łatwo. Widzieliście, że złowiłem amura, a tydzień temu złowiłem karpia szesnaście kilo, a dwa tygodnie temu połowiłem na metodę? Co za sezon! Na chwilę schowam się przed wiatrem, bo dostałem masę pytań, co stało się z naszymi kulkami proteinowymi. Otóż bardzo, bardzo szybko po prostu się wyprzedały do zera. Nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy będzie kolejna dostawa, ale prawdopodobnie już dzisiaj są na alebranie kropka p l. Oczywiście głowy nie dam, bo ten film nagrywam trochę wcześniej. Jeżeli chcecie być na bieżąco, polecam zaobserwować na Facebooku Zen Pro Fishing. Tam z całą pewnością dowiecie się najszybciej. A przy okazji na alebranie kropka p l minus piętnaście procent na Mikado, minus dziesięć procent na Robinsona i minus dziesięć procent na całego Feederbaita i dodatkowo z kodem rabatowym OKO, jak zawsze, dziesięć procent rabatu na cały asortyment. Trzeba wrócić do tego wiatru. Co jest? Chciałem wędkę przerzucić. Tą, którą rzuciłem bardzo blisko krzaków, gdzie spłoszyłem rybę i coś mamy. Coś nam tam zrobiło branie i po prostu stanęło. A ja się dziwię, że nie biorą. No żeż ty. I to nie takie małe. Co tu się dzieje się dzisiaj, albo w ogóle ostatnimi czasy, to jest aż podejrzane. Za dużo szczęścia. Amur był na Huntera, a tutaj co mamy? Ty, szczupok. Ja pitole. Szczupok, szczupok, a mój podbierak i uciął. A i tak bym nie zdążył, jeszcze był za daleko. O ty dziadu ty! Czyli ryba, którą spłoszyłem, to szczupok. Taki był. C czterdzieści. Oczywiście potrzebny nowy przypon. O, tu jest jakiś luzem, wypadł. Może być. Nie wiem jaki, ale na pewno na dużym haku. A chociaż patrzę, że był używany, więc to pewnie ja go tak ładnie odłożyłem. Jak widzicie, trochę tych przyponów mi jeszcze zostało, a jakoś szczęśliwie w tym roku wyjątkowo dużo nie urywam. O dziwo, jak nie ja.
Tak patrząc na aktualne warunki atmosferyczne, uznałem, że zmienię kulkę i założę tabu różowe. A przy okazji od premiery waftersów już minęły jakieś trzy miesiące. Sprzedało ich się naprawdę dużo i do tej pory nikt nie zgadł, jaki to zapach. Może zróbmy tak, że jeżeli nikt nie zgadnie jeszcze przez tydzień, to powiem wam oficjalnie, bo myślę, że dużo osób będzie mocno zaskoczonych. Też się odsunę kawałek od wyspy, bo skoro tam stał szczupak, to podejrzewam, że będzie dosyć ciężko. Prawdopodobnie nie zjadł tego wcześniej, po prostu kiedy się ruszyło coś zaraz obok niego, to natychmiast zaatakował. A szczupak połasił się na candy, więc chyba na najsłodszą kulkę na rynku. Jestem w stanie powiedzieć, że był to lekki przypadek, ale póki co dzisiaj, ja nie wiem, piękny dzień. Mimo tych strasznych warunków, niesamowitego wiatru, przed chwilą jeszcze chwilę padało, gdzieś tam zbliża się kolejna ulewa, mam nadzieję, że znowu mnie ominie. No, złowiłem amura i w sumie wystarczy, nie? Dla jednego takiego amura byłbym w stanie tu siedzieć, naprawdę, kilka dni tylko z tym jednym braniem. O, coś się dzieje na to tabu, chyba dobrze, że zmieniłem kulkę. Jest? Jest. I też coś fajnego, chyba. Na pewno, chyba zeszła. No kurde, ale się nie darzy dzisiaj. Dużo jest tych spinek dzisiaj, bo dwie, plus ucięty przypon. Haczyk z zadziorem oczywiście. Oż kurczę, szkoda. Ale ja już dzisiaj złowiłem amura, ja już nic nie muszę. Najważniejsze, że było branie i chyba zmiana koloru na różowy pomogła. Musicie mi uwierzyć, tutaj jestem schowany mniej więcej za taką małą skarpą, trzcinkami i takimi rzeczami, więc nie wieje mi aż tak. Ale widziałem, że nawet w czasie holu żyłka się wyginała od wiatru. Niesamowite. A mimo to od czasu do czasu udaje się jakieś branie wypracować. Mimo tego, że to łowienie jest chyba najprostsze z możliwych, bo tak normalnie na metodę się nie łowi, nie? Ale jako tako działa. Mimo to, że moje wędki są oparte o sygnalizatory, to i tak cały czas patrzę na szczytówki, a ewentualne sygnałki służą mi tylko do tego, że gdybym się zagapił albo poszedł się na chwilę schować do samochodu, mam centralkę i jest szansa, że coś usłyszę. A tak jak wspominałem wcześniej, nie wyciągałem nawet krzesełka. Siedzę na murku, cały czas patrząc na szczytówki, bo muszę być gotów w razie W bardzo, bardzo szybko uciec. Aktualnie wygląda to tak, że wszędzie dookoła mnie są straszne burze, a tu mam spokój. O dziwo. A nie wiem, czy wspominałem już, że złowiłem amura. Jest to po prostu ciekawy dzień na rybach przy bardzo, bardzo słabej pogodzie. Mamy już godzinę dziesiątą dziewięć, zacząłem coś w okolicy ósmej i postaram się dzisiaj zostać tak długo, na ile pozwoli mi pogoda.
O! Znowu tabu. Ło, ale bym wyrżnął, ja pitole. Tym razem się postaram, żeby nie spadła. Dobra, jest. Nie ma. To chyba są wzdręgi po prostu. Tak mi się wydaje. Dosyć małe, które szybciutko spadają. Muszę rzucić jeszcze dalej od tej wyspy. Całkiem ładnie się na tym poślizgnąłem, ale z telemarkiem wylądował. Na noty po dwadzieścia nie zasłużyłem, ale po dziewiętnaście by były. Dam sobie szansę jeszcze raz w tamtej okolicy i zobaczę, czy tym razem uda mi się coś wyjąć. Chociaż tutaj od brania do brania minęło naprawdę sporo czasu. Ale w taki paskudny dzień wypracowanie nawet jednego brania to już całkiem sporo. Od czterdziestu minut nic się nie wydarzyło. Wow, za blisko krzaków. Nie ma się co dziwić, pogoda jest zwariowana. Ale czego więcej w taki dzień można wymagać? Był amur, był karaś, był szczupak. Uff, gluta nie ma, to jest podejrzane, ale może się jeszcze jakiś trafi. Ale nawet patrząc na trzciny widać, że wieje niesamowicie mocno i podejrzewam, że te ryby wywiało gdzieś na drugi koniec, a tam... A po prostu nie chcę siedzieć w tym niesamowitym wietrze. O, mój podajnik w locie znosił jakieś piętnaście metrów pewnie. Niesamowite to jest. Po każdym rzucie staram się szczytówkę dać do wody, żeby moja linka jak najszybciej zatonęła, bo później dopięcie zestawu jest naprawdę trudne. dziesiąta pięćdziesiąt trzy. Prawdopodobnie w tym miejscu zostanę już do końca, bo złowiłem amura, nie wiem czy wspominałem. To musi być dobre miejsce, skoro był amur. Właśnie przerzuciłem, o, ale rola. No nie mów! Co jest dzisiaj? Skąd te spinki? Jedna za drugą. Znaczy, dawno w ogóle brania nie było, ale dlaczego spinka znowu? Ech, trochę się boję, że ta ryba była podpięta, bo to po prostu kij się wygiął, rola i tyle. Nie poczułem też jakiegoś szarpnięcia. Co to się stało? Nic się nie stało, przypon jest, tylko kulki nie ma. Jedziemy na to samo, z lewej strony miałem Huntera fioletowego. No co za dzień, ale złowiłem amura, więc się nie gniewam. Zupełnie poważnie, na tej wodzie są jesiotry. Rzuciłem znacznie dalej od brzegu, na dosyć głęboką wodę. Jesiotry dosyć często robią obcierki, w których zahaczają o żyłkę i po prostu ją porywają. Może to to.
Zobaczmy jeszcze raz. Byłem kawałek dalej, rolka chwilę trwała, ale niestety nic z tego. Może powtórzy. Z pogodą robi się coraz gorzej, coraz mocniej wieje, do tego całkiem ciemne chmury przede mną, ale próbujemy. Ale się fajnie rzuca z wiatrem, samo leci. Prawdopodobnie niedługo zacznie padać, z rybami jest tak... Bywało lepiej zdecydowanie, ale złowiłem amura, więc to i tak już wygrałem dzisiaj. Spróbuję drugi kij, ten, który trzymam w ręce, czyli z prawej strony, rzucić w trochę inne miejsce. Bo tam, gdzie łowiłem do tej pory, nie dzieje się właściwie nic. Czy to jest branie, czy wiatr? <laughs> Ha, nie wiadomo. Poczekamy. Rzucę tutaj znacznie bliżej. Przy samych trzcinach. O, ale obawiam się, że to jest wiatr. O, albo nie. Powiem wam szczerze, że chyba to jednak był wiatr. Czy to był wiatr? Nie, nie był. Raczej nie. Okej. Ale ryba chyba z tych trochę mniejszych. Ale w końcu mam coś na kiju. O, coś zaczęło walczyć nawet. Karasiowo bardzo, ale ryba. I też ryba spadła. O co chodzi dzisiaj? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ten hol był bardzo dziwny. Obstawiam, że to jest albo drobnica, albo te ryby z jakiegoś bardzo dziwnego powodu mi się podpinają. Sprawdzałem. No i nie ma kulki. Co za dziad. Zaraz mi się skończą fioletowe huntery. Już nie fajnie. Na wszelki wypadek sprawdziłem i moja kulka oczywiście nie popkuje. Wszystko działa normalnie. Te brania są bardzo delikatne. Hole takie... Nie czuć, żeby to były jakieś konkretne ryby, poza tą jedną ciekawą rolką oczywiście. Może coś tutaj przepływa razem z wiatrem. Ciężko powiedzieć, ale dzieje się coś dziwnego. Na ten rzut założyłem już nowy przypon. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, zupełnie nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi spinkami. Ale myślę, że to są po prostu małe ryby. Dobrze, że mam sygnalizatory, bo jednak większość czasu spędzam w samochodzie. Aktualnie mamy trzynaście stopni, wieje bardzo, bardzo mocno i jest mi po prostu zimno. Tak jakoś wyszło, że w lipcu mi zimno. Na prawy kij zmieniłem miejsce, łowię blisko wyspy. Podejrzewam, że jest to bardzo często obławiane miejsce i może być dosyć ciężko, ale chcę spróbować czegoś innego, bo nie dzieje się na tym kiju po prostu nic od bardzo, bardzo dawna. Dwa ostatnie rzuty. Po prostu już nie wysiedzę na tym zimnie. Jakkolwiek to nie brzmi w lipcu. A dodatkowo nie za wiele się dzieje i zaczynam się trochę irytować przez te spinki. Nieważne, czy to są spinki, czy fałszywe brania, czy podpięte ryby. Troszkę mi to zaczyna na nerwy wpływać niepotrzebnie. A złowiłem amurat, szkoda psuć taki dobry dzień. Wrócę prawym kijem do tego miejsca, od którego zaczynałem. Mniej więcej.
Tutaj szarpała mi drobnica i to było widać nawet w tym wietrze, że szarpały za to wzdręgi, to tak to nie. Aż tak to nie. Dodatkowo właśnie zaczęło padać, więc ja zaczynam pakować swoje rzeczy. Godzina dwunasta trzydzieści. Umówmy się, że czas jest do trzynastej, chyba że zacznie lać. Mam nadzieję, że jeszcze coś się wydarzy. Został tylko podbierak i tym razem zostanie do końca na wszelki wypadek. Dwie wędki sprawdziłem na burzowo. Wygląda na to, że mniej więcej za pięć do dziesięciu minut zacznie się straszna ulewa, więc ryby, ostatnia szansa ostatniej szansy. Dostałem wiadomość od kolegi, który jest dwa kilometry dalej, że już leje, także w zorganizowanym pośpiechu mam zaczep. No ta, bo kiedy jak nie teraz, nie? Wiadomo. Albo dwumetrowego suma. Ale niestety to był zaczep, który już puścił. To zdecydowanie nie był mój najlepszy dzień na rybach. Dzisiaj było naprawdę ciężko przez bardzo, bardzo mocny wiatr. Ale złowiłem amura, także ja tam jestem całkiem zadowolony. Szkoda, że na początku lipca ta pogoda tak niesamowicie się zmieniła, ale przecież w końcu kiedyś się poprawi. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.